Słyszałem, że lubi się pan chwalić, ale chciałem zapytać, czy, że nie lubi się pan chwalić, ale chciałem się zapytać, czy rozważacie współpracę, możliwość nawiązania współpracy z doświadczonymi dziennikarzami lub specjalistami od P R-u, żeby ludzie dowiedzieli się o sukcesach pana rządu.
Że nie lubię się To jest jedno z doświadczeń, jakie staram się wyciągać z ostatniej kampanii prezydenckiej, tej przegranej o włos. No bo wiele na to wskazuje, że gdyby ona była lepiej poprowadzona, to być może byłaby ta szansa. Wiadomo było, mam na to świadków, kiedy jeszcze nie było decyzji, kto jest kandydatem. Mówiłem o tym z przekonaniem i nie dlatego, że jestem jakiś bardzo mądry, tylko staram się nie zamykać oczu na rzeczywistość, że Polska, podobnie jak Wielka Brytania, jak Stany Zjednoczone, jest podzielona pół na pół. Prawie idealnie pół na pół, jeśli chodzi o sympatie i emocje polityczne. I że w związku z tym każdy detal odgrywa bardzo poważną rolę. Czasami jest, jesteście na mnie źli, kiedy mówię, to nie jest taki prosty manewr, a znajdziemy y, naukowca albo dziennikarza, albo firmę od P R-u i ona załatwi za nas wybory. Gdyby tak było, to w bardzo wielu miejscach na świecie wyniki wyborów wyglądałyby trochę inaczej niż wyglądają. Ja chcę i będę współpracował z ludźmi i znajduję powoli takich ludzi, którzy myślą dwa lata do przodu, a nie dziesięć lat do tyłu. My między innymi dlatego w całej Europie mamy problem z radykalną prawicą, z tymi populistycznymi ruchami i na przykład przegrywamy wiele batalii w internecie. Nie dlatego, że oni mają fachowców, a my nie mamy fachowców, tylko że oni są, i to jest paradoks, w jakimś sensie bardzo nowocześni. Znaczy oni lepiej odpowiadają na emocje i strachy ludzi. To nie jest tylko polski przypadek. Tak jest, że tego typu ruchy, jak w Polsce Braun, częściowo PiS, Konfederacja, wtedy, kiedy ludzie boją się, a u nas była pandemia i wojna, no wiecie, tych, tych powodów do lęku, tej niestabilności politycznej jest dużo. I wtedy tym, którzy nie biorą odpowiedzialności za prawdę, czy za logikę, czy za solidność argumentów, tylko są dobrze wgrani na emocjach, im jest dużo łatwiej wygrywać te emocje w internecie. Sami, jak sami nie jesteście na TikToku, to wasze dzieci są na TikToku. Widzicie, czy w internecie, na YouTubie, no bo nie bez znaczenia. Widzicie, jak tam wygląda przekaz. Nie ma, nie ma punktów odniesienia obiektywnych. Nie ma, że my kiedyś dawno temu było wiadomo, aha, jak w gazecie napisali, to tak jest. Jak w telewizji powiedzieli, to mniej więcej tak jest. Jak profesor na uczelni powiedział, to jest tysiąc razy bardziej jeszcze, że tak jest. A teraz każdy ma swoją rację. Jest, yy, nie ma zgody co do podstawowych faktów i o wszystkim decydują emocje. I niestety o wiele częściej emocje negatywne. A na pierwszym miejscu strach. A strach często powoduje agresję.
Słuchajcie, no to co bredzi Braun. No czy wy, wy myśleliście kiedyś, że to będzie siedem procent? Wiecie, ile to jest siedem procent Polaków? Wiecie, ile to jest setek tysięcy ludzi? I oni akceptują te rzeczy, które on opowiada. Ja już nie mówię, to, wiecie, o PiSie no i tak dalej, no ale, ale to, to jest taki przypadek, który pokazuje bardzo wyraźnie, że my żyjemy w nowej rzeczywistości. I dla mnie, ja nie mam kompleksów. Ja uważam, że jednak warto też wiedzieć dlaczego. Wam, bo wam, nie mi. Mi też, ale wam. Dlaczego udało się wygrać piętnastego października? Bo działaliśmy na maksymalnych emocjach. Potrafiliśmy właśnie w sposób bardzo nowoczesny zareagować na zło, które, które tamten rząd y, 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 narzucał Polsce. I cała ta kampania była też zbudowana na pozytywnej, ale bardzo potężnej emocji. Słuchajcie, do dzisiaj nikomu nie udało się zaprosić blisko miliona ludzi na ulicę Warszawy z całej Polski. Więc jaka to była potężna emocja. Dzisiaj, jak jesteśmy u władzy, o tę emocję trochę trudniej, szczególnie, że te, ta lękowa emocja jest taka, taka silna. Ale proszę mi, znaczy tak, proszę mi zaufać, znaczy też myśl, chyba się domyślacie, nikomu na ziemi tak nie zależy na tym, żeby za dwa lata znowu wygrać wybory z bardzo różnych powodów. Ale na pewno ten współpraca.